Facet, daj spokój, dobra?
No ale co ty mówisz?
Weź się uspokój z tym optymizmem, o co ci chodzi?
Zadania z pastro zrobione?
Za 3 miesiące matura, a my co?
Idźcie na studniówkę, a nie.
Nic nie umiemy. Znowu nas pani Łukasiewicz będzie gnębiła przy tablicy.
Ale już nie warto się uczyć w ogóle. Co wy robicie?
Ej, chwila, on ma rację. Już nie warto.
No to w sumie chodźmy na tą studniówkę. Taka noc studniówkowa niewierna. Okna
Taka chandra się kładzie cholerna. I na głowę, i na mózg.
na serce.
Cały dzień taki był i cały tydzień. I będzie drugi, będzie trzeci taki sam. Już nie wiem, już nie widzę, co mam zrobić, przecież już niedługo maj. Czytać nie warto, liczyć nie warto, powtarzać nie warto, zakuwać nie warto, wierzyć nie warto, siedzieć nie warto, chodzić nie warto i leżeć nie warto, kojarzyć nie warto, wnioskować nie warto, myśleć nie warto, rozumieć nie warto, jedno co warto, to bawić się warto, tańczyć i skakać i śpiewać to warto. Już niedługo cholera matura.
No to co?
Przecież bez niej ani rusz.
Drogą na studia, ona jedna, jedyna. Ani drugiej takiej mieć nie będę już.
Podnieśmy głowę rękami pod niebo.
Na siebie patrzysz niby tak jak obcy widz.
O co chodzi? Co będzie, jak nie zdam? Co z tego pytam?
A właśnie, że nic.
Nie warto liczyć, nie warto powtarzać, nie warto zakuwać, nie warto nie warto,
Przysiąść
Wierzyć
nie warto, nie warto
Chodzić
i leżeć
nie warto, nie warto,
leżeć
wnioskować rozumieć upić się, no!
nie warto, nie warto, Jedno co warto, to bawić się warto, tańczyć i skakać i śpiewać to warto.
Bawić się warto, bawić się warto, tańcząc, śpiewając, wygłupić się warto.
Parą kompanów otoczyć się warto i na studniówce balować to warto. Bawić się warto, bawić się warto,
Często sami zawrócić Się warto.
To z Bartem i dużo warto.
Bawić się, bawić.
To jedno, co warto.